Gitara, gitara.
To było świetne! Zróbmy gryzmo zgadywankę razem.
O tak, Gryzmołku, tak! Jesteście gotowi?
Weźcie przybory, jesteście gotowi dalej. Narysujcie prostokąt, a potem okrąg z boku.
I kwadrat po drugiej stronie, jak łopata.
Na koniec dodajcie kształt gruszki z kółeczkami po obu stronach.
Misja wykonana.
I nie zapomnijcie o strunach, aby wszystko grało.
Tada!
Tada! Koniec! Rysowanie jest takie fajne, prawda?
Tak, bardzo kocham rysować.
A ja kocham zgadywać.
Okej, teraz moja kolej.
Papa gitaro.
Wersja polska Studio PDK Katowice. Wystąpili Izabela Malik i Krzysztof Korzeniowski.
2019. Moving puppet. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. La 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 na na. Spadochron. Słoń. Płaszka. Pszczoła. Pod sukcesem tutaj jest napis.
Gryzmołki, Gryzmołka. Bajka dla bańki.
And then the fearless knight brandished his spear and rode his horse to attack the enemy's army on his own. What is it, Bubble? It's the story of the fearless knight.
Nasza przyjaciółka nie lubi bajek o bitwach, prawda, Bańko? Więc jakie bajki lubisz? A, wiem, to ci się spodoba. To opowieść magiczna i czarująca. Mam już pomysł na gryzmo zgadywankę.
O tak, gryzmozgadywanka!
Gotowa? Co jest najbardziej magiczne w bajce?
Co to za spiczasty trójkąt? O, no tak, już wiem, Gryzmołku, magiczna czapka!
<laughs> Tak myślisz? Czemu jest magiczna?
Cóż, to proste. Z nią możesz stać się potężnym magikiem. Abracadabra! Ale, co? To nie tak miało być.
Biedny szkicek.
Nie zostałem magikiem, tylko czapką. O nie.
<laughs> Jesteś królem komedii.
Ta czapka to podróbka.
<laughs>
Z prawdziwą bym cię bardziej zadziwił.
Na pewno, Szkicku, ale gryzmo zgadywanka jest bardziej magiczna niż czapka. Nawet ta magika. Spójrz, rysuję zaokrąglony kształt, a tutaj małą kreskę.
Oczywiście, to lampa dżina. Spełni wszystkie twoje marzenia. Wystarczy potrzeć, by wyszedł jak w Aladynie.
Wychodzisz czy nie? Mamy do pogadania. O, masz rację, Gryzmołku, to nie magiczna lampa. O. Au, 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 au.
Biedny szkicek.
<laughs> Chyba nie lubi, jak ktoś nim rzuca.
Wiem, ale chciałem go poprosić o wspaniałe akwarium pełne roślin i ładny zamek w środku dla Bańki.
O, dobry pomysł, Szkicku, ale myślę, że Bańka będzie jeszcze bardziej zachwycona gryzmozgadywanką.
Serio? To rysuj. Tym razem na pewno zgadnę. Haha.
Dodam tu kolejny zaokrąglony kształt i ucho, pyszczek i oczy.
O, jaki słodki smoczek. Nie bój się, ognista istoto, jestem dzielnym rycerzem.
Smoczek.
Chronię magiczne zwierzęta. Uuu, wiesz, jaki jesteś słodki. Ej, ty sobie żarty stroisz?
Biedny szkicek.
<laughs> Nawet jeśli są urocze, musisz uważać na smoki, zwłaszcza gdy się przeziębią.
Był taki słodki. Chyba się już poddam.
Daj spokój, prawie zgadłeś.
Serio?
Spójrz, dodam cztery nogi, piękny ogon, ładną grzywę i parę kresek.
Jasne, wiedziałem, że to jednorożec od początku. Wspaniały Gryzmołku.
Sketchy? <laughs> Yes, unicorns are the most magical things we find in fairy tales. Right, Bubble? How about we color this beautiful unicorn?
Yes, quick, it's up to you, Pencils!
Lay, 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 lay. A unicorn. A rainbow unicorn.
<laughs>
O, jesteś magiczny, ale co on robi?
Myślę, że nasz piękny jednorożec właśnie zdobył przyjaciela. <laughs>
Time to draw a unicorn.
Och, to było świetne! Zróbmy znów gryzmozgadywankę razem.
Weźcie przybory, gotowi do dzieła! Narysuj szpiczasty trójkąt na róg, potem głowę,
Z linią na pyszczek,
teraz tułów oraz ucho.
nozdrza, usta i oko.
Na koniec cztery łapy, ogon i ładną grzywę.
I kilka linii na jego rogu. Tada!
Tada! Wszystko zależy od wyobraźni.
Jednorożec!
Kocham gryzmozgadywanki, można wszystko rysować.
Papa jednorożcu.
Tak, cudownie!
Wersja polska Studio PBK Katowice. Wystąpili Izabela Malik i Krzysztof Korzeniowski.
Chyba.